Koluszki, sala bankietowa u Lenarta. To już tutaj trzynastego maja pojawi się Grzegorz Braun na spotkaniu wyborczym, kandydat na prezydenta, któremu będzie można zadać pytania z sali, który chętnie na nie odpowie. E, Szanowni Państwo, pokażmy, że tu jest Polska, niech całe Koluszki, cały powiat łódzki wschodni i wszystkie okoliczne zjadą się na spotkanie już trzynastego maja. Adres to Partyzantów jeden C. Ja również tam będę. Radosław Paciejewski, serdecznie zapraszam.